Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik 4G15 to jednostka napędowa produkowana przez firmy Mitsubishi od prawie 20 lat. Na bazie tej jednostki powstało wiele nowoczesnych silników serii 4G. Zastosowanie silnika jest dość szerokie i wiele modeli pojazdów otrzymało tę jednostkę. Charakterystyka techniczna i konstrukcja. 4G15 to popularny silnik Mitsubishi Motors, który cieszył właścicieli przez 20 lat. Początkowo jednostki napędowe były wyposażone w gaźnik i 12-zaworową głowicę, ale później zastosowano 16-zaworową głowicę cylindrów i wtryskiwacz. Mitsubishi z silnikiem 4G15 pierwsze modele były wyposażone w pojedynczy wałek rozrządu, ale wraz z pojawieniem się 16-zaworowej głowicy stały się one dwoma. W jednostce napędowej nie ma hydrokompensatorów, dlatego co 90 tysięcy kilometrów przebiegu konieczna jest regulacja zaworów. Luzy zaworowe na gorącym silniku, zawór dolotowy 0,15 mm, zawór wydechowy 0,25 mm, na zimnym silniku, zawór dolotowy 0,7 mm, zawór wydechowy 0,17 mm. Pasek rozrządu jest używany w napędzie, służy około 100 tysięcy kilometrów. Jeśli pęknie, spowoduje to wygięcie zaworów. Silnik ten otrzymał również układ wtryskowy GDI, ale tylko w zmodyfikowanych wersjach. Otrzymały one również system zmiennych faz rozrządu MIVEC. Silnik 4G15 GDI. Charakterystyka techniczna silnika 4G93. Nazwa, specyfikacja, producent Mitsubishi Motors Corporation, marka silnika 4G15, pojemność 1,5 litra, 1468 cm3, wtrysk gaźnik slash wtryskiwacz, moc 92 do 180 km, średnica cylindra 75,5 mm, liczba cylindrów 4, liczba zaworów 12 do 16, zużycie paliwa 6,4 litra na 100 km w trybie mieszanym, olej silnikowy 5W25 W30 10W40, zasoby 250 plus 1000 km. Zastosowanie Mitsubishi Colt, Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Dingo, Mitsubishi Maven, Mitsubishi Mirage BTF3 Dodge Colt Eagle Summit, Hyundai Excel, Proton Saga, Proton Satria Smart 44 Service. Konserwacja jednostki napędowej 4G15 jest standardem dla całej gamy silników. Interwał serwisowy zgodnie ze standardami producenta, wynosi 15 000 km. W celu zachowania żywotności silnika zaleca się wymianę oleju i filtra co 10 000 km. Blok cylindrów 4G15 usterki i naprawy. Podobnie jak wszystkie układy napędowe, 4G15 ma wiele wad, które są widoczne w całej linii produkcyjnej. Rozważmy najważniejsze z nich. Zwiększone zużycie oleju. Usterka zaczyna występować przy dużym wyczerpaniu zasobów, około 200 000 km. Rozwiązaniem jest wymiana pierścieni olejowych. Wibracje. Istnieją dwa warianty problemu: wadliwa poduszka lub rosnące obroty biegu jałowego, wysokie lub pływające obroty. Problem tkwi w przepustnicy. Trudny rozruch silnika. Problem leży w pompie benzynowej lub po prostu zalanych świecach. Proces naprawy silnika 4G15. Podsumowanie. Silnik 4G15 to dość mocna i niezawodna jednostka napędowa produkowana przez Mitsubishi Motors. Lubi wysokiej jakości części i materiały eksploatacyjne, jest dość wybredny w kwestii paliwa. Serwisowanie zalecane jest co 10 000 km.